Jest piątek, dwudziestego piątego listopada, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto.
Dobry wieczór, Marcin Mańka, pora na losowania. W Eurojackpot można wygrać wielkie pieniądze i tytuł Eurojackpot Milionera. W tym miesiącu zdobyło go już dwóch graczy. W Poznaniu padło ponad sześć milionów złotych, a w Skawinie ponad dwadzieścia trzy miliony złotych. Natomiast rekord wygranej w tej grze należy do gracza w powiecie krotoszyńskim, który w sierpniu tego roku wygrał ponad dwieście trzynaście milionów złotych. Losowania Eurojackpot odbywają się dwa razy w tygodniu. Wynik dzisiejszego podam za chwilę. Z kolei w Lotto można wygrać tytuł Lotto Milionera. Najbliższe losowanie już jutro, a do zdobycia może być nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. W Lotto można grać w punktach Lotto lub online na lotto kropka p l. Zachęcam do gry. Przypominam o promocji w Multimulti. Tylko do jutra wszystkie wygrane przy topowaniu siedmiu liczb będą o pięćdziesiąt procent większe w tej samej cenie zakładu. Grając z plusem można wygrać trzydzieści trzy tysiące złotych. Zapraszam na losowanie Multimulti. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, piętnaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt trzy, dwanaście, szesnaście, czterdzieści osiem, czternaście, trzydzieści osiem, pięć. Liczba pięć jest plusem. O Mini Lotto można powiedzieć, że ta gra to duże wygrane za małą cenę. Wczoraj w Bolkowie odnotowaliśmy piątkę wartą ponad trzysta czternaście tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy i zapraszam na dzisiejsze losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb.
piętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, jeden, dwanaście. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się siedmiocyfrowy numer superszansy. Wystarczy go aktywować, żeby grać o dwa miliony złotych. Oto jakie cyfry padły w drugim dziś losowaniu. pięć, pięć, dwa, pięć, jeden, cztery, trzy. Gratuluję wygranych. Na każdym losie kaskady mamy dwa zestawy dwunastu liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra ćwierć miliona złotych. Takie pieniądze trafiły już do ponad czterystu trzydziestu graczy. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. trzy, dwadzieścia dwa, szesnaście, dziewięć, dziewiętnaście, dwa, dwanaście, osiem, osiemnaście, trzynaście, piętnaście, siedem. Gra Eurojackpot obecna jest aż w osiemnastu europejskich państwach i wszyscy grający, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Życzę Państwu powodzenia. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą w Helsinkach. Padły w nim następujące liczby: osiem, czterdzieści osiem, sześć, czterdzieści dwa, cztery oraz sześć, jedenaście. Gratuluję wygranych. Wyniki dzisiejszych losowań, w tym Eurojackpot, będą dostępne na lotto kropka p l. Główna wygrana w Ekstrapensji to pensja na lata. Pierwsza w tym miesiącu trafiła się w Zamieniu i było to pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. A jeśli chce się grać o więcej, wystarczy zwiększyć stawkę w grze. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
piętnaście, dwadzieścia jeden, cztery, trzydzieści, osiemnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba cztery. W Ekstrapensję warto grać z ekstrapremią. Zdobyta premia wypłacana jest od ręki, może być warta sto tysięcy złotych. Taką premię zdobył ostatnio gracz w Grudziądzu. Czas na kolejną wygraną. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, czternaście, piętnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba dwa. Przypominam, że to ostatnia szansa na zagranie z super szansą i wygranie dodatkowych dwóch milionów złotych. W wieczornym losowaniu w sobotę dwudziestego szóstego listopada po raz ostatni zagramy w tę grę. Tego dnia zakłady na ostatnie losowanie super szansy można zawierać do godziny dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. Po tym terminie losowania super szansy nie będą organizowane, a sprzedaż nie będzie prowadzona. Nasze spotkanie dobiega końca. Zapraszam na jutrzejsze losowanie o czternastej, które poprowadzi dla Państwa Conrado Moreno. A we wtorek kolejne losowanie Eurojackpot, w którym zagramy o dwieście dwadzieścia milionów złotych. Warto spróbować szczęścia i zagrać. Dziękuję za to spotkanie i dobrej nocy.